Jak bardzo zadłużona jest branża transportowa? Czy rosyjska policja poluje na polskie ciężarówki? Oraz dlaczego na rynku brakuje trzydziestu tysięcy kierowców? Ewelina Bukowska, zapraszam na TransINFO. Rośnie zadłużenie firm transportowych w naszym kraju. Są one winne wierzycielom już ponad pięćset milionów złotych. Według danych Transinkasso, jednej z największych firm w kraju specjalizujących się w odzyskiwaniu wierzytelności, w porównaniu z rokiem ubiegłym wysokość zadłużenia branży wzrosła o około dwadzieścia procent. Największe długi mają one u firm świadczących usługi finansowe oraz u windykatorów. Z tego można wyciągnąć wniosek, że coraz więcej przedsiębiorstw transportowych w Polsce potrzebuje pożyczać pieniądze i ma problemy ze spłatą zobowiązań. Zdaniem ekspertów polskie firmy transportowe cierpią przez sytuację na Ukrainie i napięcia polityczne między Polską a Rosją, co doprowadziło do nałożenia przez Rosjan obostrzeń w imporcie produktów z naszego kraju. Problemy tworzą też decyzje państw Unii Europejskiej o wprowadzeniu płacy minimalnej. Kolejny problem branży transportowej w Polsce to spadające tempo wzrostu inwestycji w naszym kraju. Mniej budują między innymi samorządy i państwo, co naturalnie ogranicza zapotrzebowanie na usługi transportowe. W polskiej branży transportowej wrze firmy boją się wozić towary do Rosji. Wszystko dlatego, że rosyjskie służby podchodzą bardzo wybiórczo do dokumentów stosowanych w transporcie międzynarodowym i potrafią ukarać kierowcę wysokim mandatem bez powodu. Złośliwość rosyjskich służb odbija się finansowo na firmach transportowych, a kierowcy tracą nerwy, bo nie mogą ruszyć w dalszą drogę, dopóki firma nie ureguluje mandatu. Dlaczego tak jest? W ubiegłym roku, w kwietniu, Polska i Rosja umówiły się co do zasad przewozu towarów. Zawarto porozumienie co do liczby kursów. Ustalono też, jakie dokumenty będą musieli mieć ze sobą Polacy, aby móc legalnie wozić towary przez Rosję. Rosjanie nie wydali jednak obiecanych przepisów, na które umówili się z Polakami. To pozwala im na karanie kierowców i firm bez wyraźnych powodów. Dlaczego? Oczywistą przyczyną wydają się być rosnące napięcia polityczne między Polską i Rosją, a także sankcje nałożone na Rosjan przez Unię Europejską. Złośliwości rosyjskich urzędników mogą być formą rewanżu. Transport drogowy, nasza duma i jedna z najważniejszych gałęzi polskiej gospodarki, daje zatrudnienie dla około miliona ludzi i generuje około dziesięć procent P K B. Polscy przewoźnicy wożą aż jedną czwartą towarów w Unii Europejskiej. Tak duże zapotrzebowanie na ich usługi sprawia jednak, że na rynku brakuje około trzydziestu tysięcy kierowców. To w tej chwili chyba największa bolączka branży transportowej i jeśli szybko nie zostanie rozwiązana, liczby pokazujące siłę polskiego transportu mogą się okazać mniej okazałe. O tym, dlaczego tak jest, dowiecie się z materiału naszych reporterów.
Pan Marcin Bobik należy do grona uznanych polskich przewoźników. Jego samochody możecie spotkać na wielu europejskich trasach. Problem braku kierowców dotyczy także i jego.
Mogę powiedzieć głównie o kierowcach do trzech i pół tony, ponieważ moja firma zajmuje się, specjalizujemy się w transporcie drogowym, przewozie rzeczy do trzech i pół tony, tak zwanych ekspresowych, dedykowanych transportach. To z pewnością brakuje wykwalifikowanych kierowców na tym polu rynku. Również do trzech, powyżej trzech i pół tony są problemy z wykwalifikowaną kadrą kierowców.
Problem wynika między innymi z tego, że kilkanaście lat temu kierowcy zdobywali uprawnienia zawodowe podczas służby wojskowej oraz w szkołach zawodowych. Jednak dzisiaj taki system szkolenia już nie obowiązuje. Kierowcą może zostać osoba, która samodzielnie opłaci drogie kursy.
Dostęp do zawodu kierowcy jest o tyle utrudniony, że są wysokie koszty wyrobienia między innymi prawa jazdy, jak również badań lekarskich. Poza tym kurs na przewóz rzeczy jest bardzo kosztowny, tym samym ogranicza to możliwość dostępu do, do tego rynku.
Sami kierowcy doskonale wiedzą, że napływ młodych kierowców jest za mały w stosunku do potrzeb, a obecni kierowcy niebawem przejdą na emeryturę.
Coraz więcej jest kierowców w wieku, tak powiedzmy trzydzieści lat, po trzydziestce, ale yy, wyższość też jest kierowców właśnie w wieku tak przedemerytalnym jeszcze, nie? Którzy, nie wiem, moim zdaniem jeszcze dwa, trzy, tam pięć lat będą kończyć swoją karierę, jeśli chodzi o jazdę.
W Holandii, gdzie firmy również borykają się z problemem braku kierowców. Powstał niedawno program pilotażowy, dzięki któremu udało się wyszkolić i zatrudnić pięciuset kierowców. W Polsce póki co próżno szukać podobnych inicjatyw. Szanse i potrzebę dostrzegają jednak wybrane prywatne placówki edukacyjne, jak na przykład Szkoła Zawodowa Lider z Wrocławia, która uruchomiła właśnie rekrutację na kierunku kierowca-mechanik.
Rozwój gospodarki, wymiana handlowa i, i, i rozwój zapotrzebowania miast na różnego typu produkty powoduje, że transport, logistyka i cała branża transportu, spedycji i logistyki rozwija się. Stąd ten kierunek i chęć wypełnienia tej luki i odpowiedzi na zapotrzebowania całej gospodarki.
A jak oceniają tę inicjatywę przyszli pracodawcy?
Z pewnością ułatwi to tyle zdobycie wykwalifikowanych kierowców, że ci młodzi ludzie będą mieli, ci młodzi ludzie po gimnazjum będą mieli jakąś furtkę do uzyskania samodzielności, ponieważ kończąc szkołę zawodową mają tak jakby fach w ręku i możliwość samofinansowania się już w wieku osiemnastu lat.
W dzisiejszym odcinku Trans Info to już wszystko. Pamiętajcie, że najświeższe informacje z branży znajdziecie zawsze na transplace kropka e u. Do zobaczenia!